Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Lorek i witam Cię bardzo serdecznie w czwartym odcinku z cyklu Te niezdrowe owoce. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co się dzieje, gdy jemy owoce i jak to wygląda od strony naszego układu pokarmowego. Kiedy gryziemy jakiś owoc, to już fruktoza zaczyna oddziaływać na nasze zęby, czyli mogą się pojawić stany próchnicze. Dlatego ważne jest, żeby po spożywaniu owoców zadbać o odpowiednią higienę jamy ustnej. Ale nie jest to jedyny problem, z jakim spotyka się nasza jama ustna. Jak wiecie, w jamie ustnej mamy już szereg dobrych i pożytecznych mikrobów, które zwalczają niepożyteczne mikroby, które z każdą chwilą znajdują się, wchodzą do naszego wnętrza. Czy to z powietrzem, kiedy oddychamy, czy to z napojami, czy to z jedzeniem. I to jest takie pierwsze, pierwsze miejsce, gdzie trwa walka, żeby do naszego organizmu nie przepuścić intruzów. Jeżeli siłą czarnej strony mocy dostarczymy cukru, to te wszystkie patogeny będą się lepiej rozmnażać, a nasze dobre i pożyteczne mikroby niestety będą osłabione. I co się dzieje dalej? No, zmienia się skład naszego mikrobiomu w ustach na niekorzystny. Następnie wraz z śliną połykamy go i wszystko leci do naszego brzuszka. Warto jest też wspomnieć o tym, co się dzieje w jelitach, ponieważ tutaj fruktoza będzie odpowiadać za szereg przykrych dolegliwości. Mogą się pojawić gazy, wzdęcia, różnego rodzaju bulgotania, przelewania. Może tak być zarówno po spożyciu owoców, jak i soków owocowych, a także napojów alkoholowych na bazie owoców. Dodatkowo te niedobre patogeny, te niedobre bakterie, ten zły mikrobiom z ust może się zagnieździć w naszym jelicie cienkim, powodując tam przerosty właśnie flory bakteryjnej, flory mikrobiomowej i prowadzi to po prostu do takich dolegliwości jak SIBO. Jeżeli dużo fruktozy trafi do naszych jelit, to skład niekorzystny mikrobiomu przechyla się na szalę grzybów i wtedy możemy się spodziewać rozrostu kandidy. Skutkować to może zagrzybieniem całego ciała, no bo to, co jest w jelitach, w końcu trafia do wszystkich komórek naszego ciała, czyli znowu będą tu różne zakażenia grzybicze, łącznie z zakażeniem układu moczowo-płciowego.
Jeżeli grzyby rozrosną się w jelitach, to będą w nich tworzyły się uchyłki, a w uchyłkach będzie, do uchyłków będzie się dostawało jedzenie, które niestrawione będzie tam zalegać. Czym to w sumie skutkuje? No tym, że niestrawione resztki pożywienia będą nam pleśnieć, gnić i psuć się w jelitach. Chyba nikt nie chciałby mieć w środku czegoś takiego. Oczywiście jest to super pożywką dodatkową dla kandidy, która będzie się rozrastać jeszcze bardziej. W rezultacie komórki naszych jelit nabłonkowe mogą się rozszczelnić i może dojść do y, uszkodzeń jelit na tyle dużych, że niektóre części niestrawione naszego pokarmu zaczną się przedostawać do reszty organizmu. Jeżeli białka zaczną się wydostawać z rozszczelnionych jelit i trafiać do organizmu, to organizm może pomylić takie białko z własnym białkiem. Często takie białka obce udają nasze białka, ponieważ są do nich podobne. W rezultacie są jednak patogenami i organizm już nie wie, czy to jest wróg, czy przyjaciel. Jeżeli takie białko umiejscowi się w konkretnym narządzie, to może się okazać, że nasz organizm zaczyna atakować ten narząd. I to nie tylko te struktury białkowe, które nie są nasze własne, ale również struktury białkowe naszego własnego narządu. I w ten sposób tworzą się choroby autoimmunologiczne. Także tyle przykrych rzeczy może nas dosięgnąć z powodu jedzenia tak zwanych zdrowych owoców. Warto więc zastanowić się, czy zamiast owoców nie przerzucić się na warzywa. Niektóre poradnie dalej mówią, jedz pięć porcji owoców lub warzyw. Ja bym stawiała tutaj raczej na warzywa niż owoce. Poza tym, czym jest jedna porcja owocu? Jedna porcja owocu to jest na przykład garstka borówek albo pół jabłka. I to tak naprawdę powinno nam wystarczyć. Subskrybuj po więcej, następne filmy już wkrótce. Zachęcam do lajkowania, komentowania i oczywiście subskrybuj kanał, żebyś niczego nie przegapił. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.